A więc to takie szybkie nagranie, witam was wszystkich serdecznie z tej strony Benek. Teraz tak, w tym momencie jesteśmy na trybie mm, PlayStation. Po filmach, które żeście widzieli, jesteśmy na trybie PlayStation. I teraz tak, tutaj najważniejsze rzeczy. W tym momencie mam obraz przechwycony z komputera, czyli z drugiego monitora na, na O B S-a, czyli tutaj jest okno, które mam przechwycone. Pierwsze okno to jest, czyli to jest okno PlayStation, tak jak widzicie. W sumie fajna sprawa, bo dzięki temu splitterowi jest kilka ciekawych rzeczy, tylko na rynku jest pełno takich różnych rodzajów splitterów, które jakby mają w sobie łączenie tych kabli lepiej zorganizowane, że naciskacie przycisk sobie tam, czy, czy jakieś cokolwiek i, i macie, będziecie w stanie inaczej to podłączyć, inaczej skonfigurować sobie O B S-a lub program Avermedia, bo też taka możliwość jest. Jest program Avermedia, który wam pomoże jeszcze bardziej. Na tą chwilę pokażę wam mniej więcej, jak tu wygląda ze strony O B S-a. Najważniejsze rzeczy, mniej ważne rzeczy, a więc zaczynamy. Wyjście główne, wyjście, które potrzebujecie, czyli tam ustawienia, tak? Zwracajcie uwagę na to, co wyskakuje. To, co potrzebujecie mieć, czy mniej więcej potrzebujecie mieć. Ogólnie to jest takie, więc ja mam tak skonfigurowany O B S, więc dla mnie rozdzielczość bazowa obrazu tysiąc dwieście dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt i rozdzielczość skalowania tysiąc dwadzieścia na siedemset dwadzieścia p. Ja mam tak ustawione pod y, nagrywanie z komputera, jeśli gra jest, jeśli gra ma bardziej jakby wymagania większe. Ze względu, że z jednego komputera ciężko jest to mm, streamować. Jeśli ma się taki komputer, no już w sumie komputer z dwa tysiące siedemnastego roku, więc to już starszy komputer, powiedzmy tak. E, wyjściowe, wyjście cztery i pół bitrate'a, encoder, który jest naj-, którego w sumie ja używam encodera, więc bitrate dźwięku sto sześćdziesiąt, a reszta jest encoder, ustawienie encodera super fast, encodera main, dalej. Wiem, tutaj to nie warto, tutaj nie ten, tutaj nie, tutaj mniej więcej wygląda tak, plus minus. To tak na krótko wam pokazuję. Ogólne ustawienia, które was powinny interesować, to są ustawienia tutaj przechwycania obrazu, wideo, dźwięku i tym podobnym rzeczy. I tym podobnym rzeczy.
Ustawienia, jeśli już załapiecie, że macie podłączoną, że macie podłączenie Avermedię, macie podłączony monitor, wszystko. Konfiguracja wideo, nie, nie dajecie tego. Tu są te ustawienia, które wy macie już odgórnie, nie ruszacie tego, po prostu tego nie ruszacie. Jeśli nie musicie, nie grzebiecie przy tym. Bodajże też, nie wiem czy to widać, ale powinno być widać, tak, bo jest mam ustawienia pod ten. Więc tego nie ruszacie, przejeżdżacie dalej, rozdzielczość bazowa. Domyślne ustawienia urządzenia. Najważniejsza rzecz. Rozdzielczość, F P S domyślne, format dźwięk, format wideo domyślne, przestrzeń kolorów domyślne, chociaż możecie sobie też zmieniać, ale to tak macie takie, wiecie, kolorystykę taką inną trochę. Ja mam domyślnie ustawiony zakres kolorów. Możecie dać pełne, czyli obraz będzie taki bardziej mm, niewyraźny, taki bardziej rozjaśniony, a ten jest taki częściowy, lepszy moim zdaniem. Druga sprawa, wyjście, tryb wyjścia audio. Mam ustawiony przekaz dźwięk dalej, przekaz dźwięk dalej, wave out, wave out, czy jak, jakkolwiek to się wymawia. Wiecie, o co chodzi, bo to też jest takie na, na szybko. Szczajcie się. Splitter, Avermedia lub inne urządzenie do przechwytywania obrazu też to powinno działać. Także tak wyglądają te ustawienia tutaj w środeczku. Przechwytywanie, no słyszycie dźwięk, nie? Więc czasami coś się dzieje nie tak. Ale żeby przechwycić, dajecie sobie, wchodzicie sobie tutaj. W sumie dajecie sobie na plus. Dajecie sobie przechwyć, yy, urządzenie do przechwytywania yy, wideo. W tym momencie ja mam kilka, tak, bo mam kamerkę i mam Avermedię. Wy zaznaczacie na nowe urządzenie, twórz. W tym momencie no, mi to nie przechwyci, nie wiem czemu, albo mam yy, już jakieś urządzenie. I wam się pokaże właśnie to okno. Dalej już będziecie wiedzieć, o co chodzi. Czasami może coś być nie tak, więc kilka razy włączcie, wyłączcie O B S-a, aż ten dźwięk się wam pojawi, nie? Bo też tak może być, że może być jakiś problem z dźwiękiem, chyba że znajdziecie inne rozwiązanie tego problemu. Więc tak też to wygląda z przechwyceniem, z konfiguracją mniej więcej O B S-a pod y, streaming z Avermedii, PlayStation. Takie moje, to, takie moje ustawienia, więc wydaje mi się, że to by było na tyle. Oglądajcie dalej, co będzie dalej w kolejnych filmikach.
Konnichiwa.